Tarnowskie Góry!
To nasz, tak?
To nasz! A, to długie jest. Chodź na tył.
W Tarnowskich Górach był taki zespół, który nosił nazwę Brudy. Kolega ich kiedyś zaprosił do Krakowa i grali na Domaku.
Ach, dziękuję ci, Piotrze. Brr.
Don't occupy.
Gdzie? O. No tu możemy.
No i jedziemy sobie.
Jeszcze czas. E U siedem tysiąc pięćset dwadzieścia.
Nie no, przyjemnie się tym jedzie, fajnie.
Następny postój na stacji Poręba.
My będziemy w Tarnowskich Górach na stacji dzisiaj? Nie.
Yy, na powrocie.
Będziemy mieli tam chwilę czasu?
Co zależy, jak, że tak powiem, im się to uda ruszyć.
T P jeden jest. Fajnie to wymyśliłeś.
Zbliżamy się do stacji Siewierz. Siewierz.
Wychodzi na to, że budynek stacji Siewierz poległ.
Następny postój na stacji Mierzęcice.
Mijaliśmy dworzec.
Ale to był ten L C S.
Co tu jest?
Co? Pyrzowice lotnisko.
To jest lotnisko.
Patrz, ile ludzi z kraju wyjechało. Wszędzie, gdzie się da, samochody powciskane.
Zbliżamy się do stacji Pyrzowice Lotnisko.
To jest taka przechowalnia samochodów, tak? I to różne rejestracje, nawet świętokrzyskie.
Żartujesz.
No, S K.
Ktoś wyjeżdża ze Świętokrzyskiego? Nie może być. To mi się podoba.
No.
<laughs> Ładna droga z niespodzianką.
Pyrzowice Lotnisko.
Patrz, nawet jeden pasażer wysiadł. Ze wszystkich trzech. Rozkład ustawiony, jakby pół pociągu wysiadało.
Następny postój na stacji Miasteczko Śląskie Centrum.
Już będziemy wysiadać.
Nieźle.
Zbliżamy się do stacji Miasteczko Śląskie Centrum.
Ale frekwencja.
Miasteczko Śląskie Centrum.
Nie ma to jak zapach kreozotów w samo południe. Hmm. I się wiadukt doczekał odbudowy. No i to mi się podoba. I peron tymczasowy. Podobno, że coś jedzie. Faktycznie jakiś sygnał, wydaje mi się, że słyszałem. No i patrząc na podniecenie kolegi Piotra.